Witam Was bardzo serdecznie razem z autorem ekspozycji Władkiem Nielipińskim. Eks... Może?
Mała poprawka, ja jestem tylko autorem zdjęć, a autorką ekspozycji jest Iwonka.
Władek jest zawsze bardzo skromny. Kochani, dzisiejsza wystawa, dzisiejsza ekspozycja została oprawiona muzycznie przez pana Leszka Szczepaniaka. Bardzo serdecznie tutaj. Instrument, który z pewnością jest kojarzony również z weselami tymi dawnymi, który towarzyszył takim właśnie uroczystościom i pomyśleliśmy, że dzisiaj będzie również pięknie, żeby posłuchać na nim kilka melodii, które były związane z weselami, szczególnie tymi z kilku dekad do tyłu. Drodzy Państwo, cieszę się, że jesteście dzisiaj z nami. Cieszę się, że mogę dzisiaj powiedzieć dziękuję każdemu z osobna, że wspólnie spędzamy ten czas. Ale są z nami również szczególne osoby, przyjaciele, rodzina, bliscy i fotografowie, których dzisiaj witam bardzo serdecznie. Jest z nami gość specjalny, który akurat stoi z aparatem, Attila Mudrak. Przyjechał do nas z miasta Esztergom na Węgrzech. Jest Waldek i Dawid Stube, synem Dawid. Witamy serdecznie. Jest mistrz, mistrz fotografii sakralnej Jerzy Andrzejewski. Bogusław Bigowski. Jest artysta Sławomir Puszczak, którego witam serdecznie. Przybył do nas także Rafał Wichniewicz. Cześć, witaj. Czy kogoś pominęłam?
Pominęłaś jedną bardzo ważną osobę, która jak mniemam jest też wśród nas, a której zdjęcie zostało w tej chwili wyświetlone. Jest to zdjęcie zrobione przez Sebastiana Ucińskiego szesnastego października na wernisażu braci Stube w Miejskim Ośrodku Kultury. Trzy dni później przyjaciel Paweł już nie żył. Tutaj się akurat umawiamy na spotkanie u Iwonki. On inaczej nie mówił, jak spotkamy się u Iwonki, zależało mu na pozyskaniu tego albumu. Mówię, no nie mam przy sobie, ale u Iwonki masz go jak w banku. Pawle, jesteś wśród nas, tak mniemam. Poproszę może wszystkich o wstanie i chwilę ciszy, przypomnienie jego postaci.
Bardzo dziękuję.
To może teraz chwilę o tobie, Władku. Ja nie będę tutaj przybliżać y, chwil urodzenia, ale zacznę od lat siedemdziesiątych, kiedy to Władek powołał do życia Fotoklub Format w Gnieźnie. Następnie lata osiemdziesiąte i później to jego działalność jako kierownika w Domu Kultury, Zakładowym Domu Kultury Polania. Następnie przez dziewiętnaście lat, drodzy Państwo, wspierał fotografów i kluby fotograficzne w całej Wielkopolsce, pracując w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej i Centrum Animacji Kultury. Przez trzy lata swojego życia dokumentował działalność twórczą jednego z, również z gnieźnieńskich fotografów, Janusza Chlasty. Jest dzisiaj z nami syn Grzegorz, witamy Cię bardzo serdecznie. Władek również doprowadził do tego, że przez rok upowszechniał twórczość Janusza poprzez różnego rodzaju wystawy w całej Wielkopolsce, a również przyczynił się do tego, że powstał piękny album fotograficzny, naprawdę cudowne dzieło fotograficzne.
A może od razu położę tam na stole i sobie przejrzeć, nie, nie mówię, żeby to studiować, bo to za dużo, ale przejrzeć, rzucić okiem i podać ewentualnie dalej, żeby wiedzieć, o czym rozmawiamy. Lenka, znasz, to podaj dalej.
Ten oto album został przygotowany przez Władka, wyselekcjonowane zostały zdjęcia, ale również przy nim współpracował z dwoma ważnymi osobami, Mariuszem Foreckim oraz Studiem Dobosz. I tak oto w ten sposób narodził się ten fantastyczny pomnik fotografii Janusza Chlasty. No i wreszcie muszę powiedzieć, że jakiś czas temu, na emeryturze być może, znalazł chwilę czasu dla siebie i swojej twórczości. Rok przygotowywał zdjęcia weselne, które widzimy tutaj w formie wystawy, ale również zostały wydane w postaci takiego oto pięknego albumu fotografii, albo bardziej książki fotograficznej, przy której również wspomogli go Andrzej Dobosz i Mariusz Forecki. Ta książka to ile dokładnie zdjęć?
To sto pięć zdaje się.
sto pięć. Na wystawie widzimy ponad pięćdziesiąt zdjęć.
pięćdziesiąt.
Część jest w książce, część zobaczymy również tutaj na prezentacji, którą przygotował dla nas Władek. Ja muszę powiedzieć sama od siebie, że dla mnie Władek to jest niedościgniony wzór animatora kultury. Jest profesjonalistą w każdym calu. Zawsze przygotowany, zawsze ukierunkowany na cel. Cel, który zdobywa. Dla niego nie ma słowa niemożliwe, może być tylko przesunięte w czasie. Władku, ja chciałabym bardzo Tobie podziękować, że ta gnieźnieńska premiera odsłony i wystawy Wesele i albumu fotograficznego Gorzko odbywa się w Łubowie. Jestem Tobie bardzo wdzięczna.
No, to znaczy...
<laughs> Dziękuję, a jeszcze poczekaj, poczekaj.
A Państwu życzę, żebyście oglądając tą wystawę dobrze się przede wszystkim bawili, bo jest to dzieło szczere, ale i zarazem takie z przymrużeniem oka. I teraz oddaję Tobie głos.
To znaczy, w momencie, kiedy zaczynałem pracę nad tym, nad tą fotografią, to z góry założyłem, że premiera tej wystawy i albumu będzie u Iwonki. To, że wtedy pracowałaś w MOK-u, to inna rzecz, a, a to jak się stało, że jesteś tutaj, także wystawa poszła za tobą.
Dziękuję bardzo. Witamy również Leszka Frankowskiego, również fotografa, nie zna. I obok niego stoi... Głośno powiedz proszę swoje imię, bo zapomniałam, przepraszam. Włodek Biron. Cześć Włodek. Siadajcie, dołączcie do nas, a teraz rzeczywiście, Władku, przekazuję Tobie głos. Opowiedz trochę o tej wystawie, jak to powstało, skąd nazwa albumu Gorzko i dlaczego właśnie z tak szerokiego zasobu Twojej twórczości i tematów fotograficznych wybrałeś akurat zdjęcia weselne.
Takie pytanie, czy jak mówię bez mikrofonu, to jestem też słyszalny, czy lepiej przez mikrofon?
Lepiej z mikrofonem.
No dobrze, to będę się starał trafiać z dźwiękiem w te właściwe sitko. Proszę Państwa, ja bym zaczął mimo wszystko od Janusza Plasty, bo, bo takim początkiem jak gdyby uzarania tego, co dzisiaj tutaj oglądamy, jest to, co udało mi się zrobić właśnie z fotografią, z negatywami najpierw przekazanymi przez Grzegorza, później, kiedy już było wiadomo, co jest na tych fotografiach, co z tymi fotografiami udało się zrobić. Ja tylko y, przełączę się troszeczkę y, w tym momencie z tego folderu w inny, żeby Państwu pokazać, y, na czym ta praca polegała. Więc dostałem mniej więcej negatywy w takim, w takim stanie. To jest no, taki, taki szkic tego, co, jak to wyglądało. Negatywy musiałem w znacznej części wypłukać ponownie we wodzie, wysuszyć na domowej suszarce, później takim prostym narzędziem zdigitalizować. Efekt tego Państwo widzi, widzicie w postaci tego albumu. Praca nad tym projektem uzmysłowiła mi, że w tych starych negatywach tkwi jakaś moc, jakaś siła i że może warto sięgnąć po swoje zasoby, które gdzieś tam w piwnicy, w jakimś kartonie leżały. I, i kiedy dojrzałem do tego, żeby, żeby sięgnąć po te zasoby, to, to I po wyselekcjonowaniu kilku różnych tematów okazało się, że najwięcej jednak mam materiału, który popełniłem na różnych weselach. W odróżnieniu od Janusza Chlasty, który fotografował wszystkie imprezy, jakie były w Gnieźnie i nie tylko, i w okolicy, i w powiecie, i może nawet w całym województwie, to ja, nie mając takiego rynku zbytu, mówiąc w cudzysłowie, robiłem to, na co było zapotrzebowanie, jeżeli chodzi o moją fotografię. A zapotrzebowanie było właśnie między innymi na wesela. Tak na marginesie są wśród nas osoby, które pięćdziesiąt lat, Ela pięćdziesiąt lat temu ślubowała, było, byłem, było to dla mnie jedno z pierwszych wesel, które, które fotografowałem. Ela dwa, trzy tygodnie temu obchodziła pięćdziesięciolecie Złote Gody swojego małżeństwa. Jest to jedno z nielicznych małżeństw, które fotografowałem i się ostało, bo, bo trzeba też powiedzieć sobie, że sporo tych małżeństw się A tak na marginesie, mimo że zdjęcia z jej wesela się nie zachowały, nie wiem, nie mam tych negatywów, nie wiem, co się z nimi stało, to znalazło się jedno zdjęcie jej teściowej, która y, obok jest y, brato,
Aha, no moja
no, no, teściowa Eli jest na jednym ze zdjęć, która jako kucharka gdzieś tam występuje w, w roli, w roli no, statystki, tak to nazwijmy, na tym zdjęciu. A więc, bo statystki dlatego, że zawsze główną, głównymi aktorami to byli młodzi. To tak na marginesie, że są te sentymentalne odniesienia do, do tych fotografii, tak, nam, tak wspomnę, że jest tutaj więcej jeszcze osób, który, na których weselach byłem i, i fotografowałem. Być może jeszcze do tego wrócimy. Co z tymi weselami? Wesela, że, że w tych zdjęciach tkwi jakaś siła, jakieś, jakaś wartość, to ja miałem praktycznie od samego początku. Zresztą chodząc po, po tych weselach zawsze starałem się szukać takich niekonwencjonalnych, tak to nazwijmy, ujęć, unikać takich tam ustawianych uśmiechów do, do kamery, a robić zdjęcia, które będą pokazywać prawdę o, o tym, co się dzieje. W osiemdziesiątym szóstym roku zostałem kierownikiem Zakładowego Domu Kultury i jedną z pierwszych wystaw, jakie wówczas zrobiłem, to była wystawa zatytułowana Ach, co to był za ślub. Ta wystawa była Efektem pewnego konkursu, który wtedy jako prowadzący tą działalność ogłosiłem, ale osiemdziesiąt procent zdjęć było moich i tutaj są przykłady tych fotografii, które znajdujecie również na tej wystawie, że, że nie byłem, że nie była to wystawa tylko moja autorska, to świadczą chociażby kolejne plansze. Tutaj mamy Leszek Siepielski, tutaj Zenon Siwiński, pewnie części fotografów gnieźnieńskich znany, a tutaj już chyba znowu są moje, moje zdjęcia, które na tej wystawie wtedy zaistniały. To był rok osiemdziesiąty szósty. W roku dwa tysiące dziewiątym właśnie u Iwonki, ale w Miejskim Ośrodku Kultury w Gnieźnie miałem taką retrospektywną wystawę zatytułowaną Moja Wielkopolska i wówczas pokazałem również trzy fotografie weselne, a obok na monitorze wyświetlała się tak zwana typologia orkiestr weselnych, czyli różne zdjęcia, które robiłem na weselach. Zawsze starałem się przynajmniej jedną fotografię poświęcić zespołowi, żeby on był w całości w tym otoczeniu, w jakim występował, czyli najczęściej, jeżeli to było w domu, to jakieś święte obrazy na ścianach albo inne dekoracje takie czysto weselne. Pomógł, wówczas szukałem pomocy osoby, która wydawała mi się najbardziej kompetentna w tym fotoreportażu fotograficznym i taką osobą dla mnie był zawsze Mariusz Forecki. Tu mam zdjęcia z dwa tysiące ósmego roku, kiedy Mariusz Forecki był u mnie w domu i pomagał mi wybrać zdjęcia do tej prezentacji tych typo, tej typologii orkiestr weselnych. Ale on zamiast się skupić na tym, na czym mi zależało, czyli na tych orkiestrach, a muszę wam powiedzieć, fotografowie pewnie to wiedzą, te, ten okres to, to była taka w Polsce moda na tak zwanych młodych dokumentalistów, gdzie, pokaz-, gdzie jednym z, ze sposobów pracy tych fotografów to było tworzenie różnego rodzaju typologii, czyli na, jeden fotograf pokazywał na przykład różne przystanki autobusowe, mówię przykładowo, inny y, y, obiekty, y, które były kiedyś synagogami, ktoś inny pokazywał na przykład y, y, lokale wyborcze. I, i taki zestaw takich fotografii y, o jednym tem-, o jednej tematyce nazywał się typologią. Więc ja chciałem, y, się wpisać w ten nurt młodych dokumentalistów i z-, wymyśliłem sobie typologię orkiestr weselnych. Ale Forecki siedział nad tymi zdjęciami i marudził, a tam te orkiestry, tam sobie daj z tym spokój, tutaj jest perełka, tutaj jest fajne zdjęcie i zaczął tam coś niecoś skanować. Kiedy więc, y, sięgnąłem, y, y, już, y, Rok temu do tego swojego zasobu odpuściłem sobie tę, tą typologię orkiestr weselnych, a, a zacząłem się przyglądać tym pozostałym fotografiom i w ten sposób wyselekcjonowałem około czterysta pięćset fotografii. To jest ten blok, który zacząłem Państwu wyświetlać. czterysta dziewięćdziesiąt trzy zdjęcia się tutaj znalazły w tym, w tym, w tym folderze różnych fotografii, które wydawały mi się, że są ciekawe, interesujące nie tylko dla mnie, ale, ale również mogą być ciekawe dla innych. Tak na marginesie, żeby później do tego nie wracać, to, to również wymyśliłem sobie typologię stołów weselnych, żeby przy tej okazji może, może Foreckiemu, jak nie orkiestry, to może te, te stoły weselne się spodobają. I, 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 a to są już zdjęcia kolorowe, troszkę z nieco późniejszego okresu. Tutaj za chwilę powinniśmy dobiec do zdjęcia y, młodej pani, która tutaj siedzi wśród nas i, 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 i też z dużą radością i wdzięcznością y, odbieram to, że kiedy zapytałem, czy mogę te zdjęcie pokazać publicznie, to wyraziła y, bezdyskusyjnie na to zgodę. Także te, te, to tak a propos tych typo, typologii, więc taki zestaw też powstał. Ten zestaw był prezentowany w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej podczas premiery tego albumu w Poznaniu i, i wówczas no, powiedzmy przyciągał uwagę. Ale wracając do mojej współpracy z Foreckim, kiedy już miałem wytypowanych tych kilka, kilkaset swoich zdjęć, no to zacząłem medytować, no, które z tych zdjęć, tych biegających po podwórku kucharek jest ciekawsze, które wybrać do albumu, które, które więcej mówi o tym maleńkim epizodzie przygotowań, jakie się na wiejskim weselu odbywały. I, i, i uznałem, że nie jestem sobie sam z tym zagadnieniem poradzić. I, i, i znowu pojechałem do Foreckiego. Mariusz, ratuj, Mar, Mariusz pomóc. Ale zanim się odezwałem do Foreckiego, to jeszcze tutaj oddam ukłon w stronę Bogusia Biegowskiego, bo on był chyba pierwszym, jeżeli nie pierwszym w ogóle człowiekiem, który ten zestaw oglądał, to na pewno pierwszym artystą, któremu to pokazałem i który y, przytaknął, tak, to są dobre zdjęcia i warto nad nimi pracować. I, i wzmocniony tym, tą opinią autorytetu y, y, udałem się do Foreckiego. Forecki momentalnie się zapalił, że trzeba zrobić z tego album, wybrać zdjęcia do wystawy i, i jemu powierzyłem dokonanie tego ostatecznego wyboru tej selekcji, która się i w albumie, i na wystawie znajduje, bo związany blisko emocjonalnie z wieloma fotografiami nie byłem w stanie sam y, No, podjąć tego wysiłku, żeby, żeby coś odrzucić. Wszystkie były dla mnie świetne i dobre. Na tej samej zasadzie ten zestaw tych pięciuset fotografii przekazałem wówczas kolegom z Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej i Centrum Animacji Kultury i mówię: róbta co chceta, wybierzcie sobie co uważacie, co wybierzecie będzie przeze mnie akceptowalne, bo wszystkie te zdjęcia, które są w tym folderze, wydają mi się interesujące i, i ważne.